Prawdziwa kobiecość, siła, która wraca do swoich korzeni. Posłuchaj, bo to, co za chwilę usłyszysz, to nie jest bajka o idealnej kobiecie. To jest powrót do tego, co kobiety niosły w sobie, zanim świat zaczął je łamać. Intuicję, głębię i wewnętrzną mądrość. Pierwszą nauczycielką jest matka, a jeśli jej nie było, to również lekcja. Jeśli była silna, zostawia ci odwagę. Jeśli była cicha, zostawia ci delikatność. Jeśli była zagubiona, uczysz się granic. Ale jedna rzecz pozostaje zawsze. Poczucie wartości, która nie zależy od nikogo poza tobą. To pierwsze źródło kobiecej siły. Drugim źródłem są kobiety, które idą przed tobą. Nie te z okładek, nie te, które grają idealne życie, tylko te prawdziwe, które potrafią płakać, podnosić się i mówić wprost. Stabilna kobieta rośnie wśród kobiet, które nie oceniają, ale rozumieją. Nie porównują, ale wspierają. Nie wymuszają roli, ale pomagają znaleźć własną. Kobieta nie staje się silna przez samotność. Staje się silna przez siostrzeństwo, obecność i wymianę energii. Trzeci fundament zostaje bez zmian. Archetypy, które natura nadała kobietom. Bo to nie moda, to nie trend. To prawdziwe korzenie kobiecej psychiki. Wojowniczka, twoja odwaga i instynkt, który budzi się, gdy trzeba stanąć za sobą. Królowa, twoje granice, godność i decyzje, które ustawiają świat na właściwym miejscu. Uzdrowicielka, twoja empatia, intuicja, ciepło i zdolność do przemiany bólu w mądrość. Twórczyni, twoja kreatywność, twoje pomysły, twoje ręce, które potrafią nadać formę marzeniom. Prawdziwa kobieta nie wybiera jednego archetypu. Ona potrafi sięgać po każdy, wtedy, kiedy życie tego wymaga. Czwarte źródło to twoja kobieca natura. Już nie siłowanie się ze światem, nie próba udowadniania czegokolwiek, tylko powrót do swojego rytmu. Las uczy cię wyciszenia. Woda uczy elastyczności i odpuszczania. Księżyc zmian, cykli i akceptacji. Ogień transformacji. Ziemia cierpliwości i zakorzenienia.
Kobiecość rośnie tam, gdzie ty możesz oddychać naprawdę. I wreszcie twoje własne emocje. Twoje łzy, których nikt nie widział. Twoje rozczarowania, o których nikt nie wie. Twoje nie dam rady, które przetrwałaś sama. To jest właśnie inicjacja. Nie w bój, ale w siebie. Bo kobieta nie staje się silna, kiedy nic jej nie dotyka. Staje się silna, kiedy potrafi czuć i mimo to iść dalej. Kiedy jej serce pęka, a ona nadal umie kochać. Kiedy świat ją gasi, a ona w środku rozpala własne światło. Prawdziwa kobieca siła to nie pancerz. To głęboko zakorzeniona miękkość, która przetrwa wszystko.